Z tych reklam sporo zarobić. No i już stoi przed Kutmanem Piotr Pająk. Szczęka, tak jest, no i tutaj będzie naprawdę bardzo ciekawy pojedynek. No i zastanawiające jest, który z nich oczywiście wygra. To nie będzie łatwe starcie, to będzie bardzo, bardzo ciekawe starcie, natomiast ciężko jest przewidzieć wygraną któregokolwiek z zawodników, oboje, kurwa mać tą muzykę, to możesz dać ciszej.
Different, but tell us what you mean.
Eee, są naprawdę bardzo, bardzo doświadczeni. No i oczywiście już w oktagonie Piotr Pająk, a nie, jeszcze chwila. Nie widać kamery, coś tutaj kurczę bela. Wpuścili jeszcze naszego pajączka do oktagonu. Mam troszeczkę głośniej muzykę tak, żebyście cokolwiek słyszeli. Dobra, no i czekamy. Piotr Pająk już w oktagonie. W tym momencie czeka na swojego rywala. Bardzo spokojny, w ogóle nie jest nabuzowany, skupiony. Widać, że widać, że jest przygotowany do tym pojedynku. Widać też, że wie, po co tutaj przyszedł. No i zobaczymy, czy to przełoży się na wynik tego spotkania. No i już czekamy oczywiście na jego oponenta. Zobaczymy, co e, sobą zaprezentuje Alan na wejściu. Przypominam wam, że jeżeli chcecie kupić pay-per-view, zapraszam serdecznie do zakupu z tego linkacza. Znajdziecie tutaj oczywiście dostęp do ekranu. Natomiast jeżeli chcecie mnie wesprzeć, link do donacji znajdziecie w opisie. Zbieramy oczywiście na cały pokój R G B. Na razie wygląda to następująco. Na pewno będzie, będzie dużo, dużo lepiej. No i jest i on, proszę państwa, Alan e, już na naszych ekranach, e, ależ, e, ależ jest nabuzowany, pewny siebie e, w tym momencie Alan. No to nie będzie jego najłatwiejsze starcie na pewno. Rozkłada teraz ręce Alan, on jest pewny siebie, zdejmuje koszulkę e, i za chwilę będziemy mieli okazję obserwować chyba najbardziej sportową walkę tego pojedynku, tej gali. Szczęka. Oczywiście w ustach Alana. Jeszcze oczywiście przytulaniec z narożnikiem. No i podchodzi do Cutmana Alanik.
No i już w tym momencie z, z wazelina ląduje na twarzy, na twarzy Alana. Za chwilę piąte spotkanie. Ależ pewny siebie jest w tym momencie Alan, ależ on jest pewny siebie. No i wchodzi do ringu, jeszcze klęknął na jedno kolano, przeżegnał się Alan, no i wychodzi do tego spotkania, zbija piątki ze wszystkimi. Pytanie, czy zbije ze swoim rywalem? Tak jest, zbije. Widać, że to są jednak fighterzy, którzy fair, fair playowo podchodzą do tego pojedynku. No i za chwilę rozpoczynamy rundę pierwszą pomiędzy Piotrem Pająkiem a Alanem. No i tutaj wzrost, zasięg ramion zdecydowanie na, zdecydowanie na korzyść Alana. Natomiast typowanie graczy w Betclicu siedemdziesiąt pięć procent na Piotra Pająka. No i to on jest dzisiaj zdecydowanym faworytem tego pojedynku. Natomiast zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Jeden i drugi naprawdę w bardzo dobrej formie, mocno umięśnieni. No i rozpoczynamy rundę pierwszą tego spotkania, proszę Państwa. Jeszcze szybciutka piąteczka na start, no i lecimy. Zaczyna kopnięciem Alan. Skupiony na tej walce Piotr Pająk luźniutko chodzi w tym pojedynku i dochodzą ciosy Pająka na szczękę, na szczękę Alana. Prawe, prawe kopnięcie, e, oczywiście w tym momencie Alan. No i straszy kopnięciami Piotr Pająk, ależ teraz e, mógł oberwać. No i teraz wymiana ciosów e, i będziemy mieli klincz przy siatce, proszę Państwa. E, Pająk teraz musi obalić swojego przeciwnika, pod, podważa nogę swojego oponenta, natomiast nie dochodzi do obalenia. I jeszcze ciosy w wykonaniu Alana. No musi spróbować jeszcze tą drugą nogę jakoś podważyć i no nie udało się za bardzo Piotrkowi tutaj podważyć swojego przeciwnika. I jest prawe kolano na prawe kolano na nodze Alana. No i widać, że to kosztuje sporo siły e, oczywiście Piotra. No i będzie próbował teraz e, obalać Piotr Pająk.
No i jeszcze łapie za lewą nogę, lewą kostkę właściwie swojego przeciwnika Pająk w tym momencie. No i Alanik broni się przy siatce. Widać, że ale obrywa cały czas ciosy, które lądują na twarzy Alana. No i będzie starał się podważyć, podebrać tą nogę Alana w tym momencie Piotr Pająk. No i udaje mu się to po części i mamy obalenie, proszę Państwa. I mamy oczywiście półgardę w tym momencie w parterze. No i co teraz będzie starał się zrobić Piotr Pająk? On wie, że tutaj trzeba jakoś doprowadzić do pozycji nieco bardziej dominującej. Mowa tutaj oczywiście o dosiadzie, ale jest praca z góry, ground and pound w wykonaniu Piotra Pająka. No i parę ciosów wylądowało w tym momencie na szczęce oponenta. Kopie teraz w tym momencie swojego rywala Piotr Pająk. Wie, że musi uważać na kopnięcia. Wie, że te kopnięcia będą jednak mimo wszystko boleć. Musi przejść teraz swojego przeciwnika, ależ lądują e, te kopnięcia i doszedł do półgardy po raz kolejny, e, chociaż tam jest już jedna noga przełożona. Czy będzie tutaj pozycja boczna z tego? Dodusza jeszcze Alana w tym momencie lewym. E, tak jest, mamy pozycję boczną. Dusi w tym momencie łokciem lewym swojego oponenta e, e, Piotr Pająk, natomiast wraca oczywiście do półgardy e, w tym momencie Alan. I dobrze gra w defensywie. Mamy koniec pierwszej rundy. No i to jest zdecydowanie runda dla Piotra Pająka. E, bardzo ładnie, bardzo ładnie pokazał się tutaj oczywiście parterowo. No i obalił swojego rywala. To na pewno zapunktuje u sędziów. Sędziowie jednak lubią dominujących graczy w pojedynku, nie oszukujmy się. No i czekamy na kolejny pojedynek na Alana. I te ciosy docierały do głowy Piotra Pająka. Natomiast tutaj były też e, fajne, fajne ciosy i fajnie obijał swojego rywala Piotr Pająk. E, tutaj jeszcze ground and pound i oczywiście e, przejście do półgardy. Za chwilę druga runda tego spotkania. Piotr Pająk, no, wycierają teraz krople potu z jego twarzy. E, oczywiście narożnik.
Think I'm
E, no i zobaczymy, co tutaj się wydarzy.
games. I ain't trying to lose.
Alan jakby mniej zmęczony tą walką, tym pojedynkiem.
Yo, next. I could be the one to relieve your stress when we talk about
Piotr Pająk natomiast calutki czerwony. Widać, że kosztowało sporo siły go to e, spotkanie.
play on your playlist.
No, na pewno dużą e, przewagę ma e, Alan dzięki e, oczywiście temu, że jest nieco młodszy od swojego e, rywala. No i ciekawie, ciekawie może to być.
No i rozpoczynamy drugą rundę tego spotkania i w tym momencie piąteczki zbijają ze sobą gracze. No i zobaczymy, kto w tej rundzie postara się powalczyć bardziej. Pierwsza runda oczywiście bardziej tutaj na korzyść Piotra Pająka. Chodzą luźniutko, bardzo luźniutko i wychodzi teraz z atakiem Alanik. Niewzruszony oczywiście Piotr Pająk. No i e, będziemy mieli clinch przy, przy siatce w tym momencie po raz kolejny. No i to jest kolejny raz e, w, sytuacja oczywiście, którą musi wykorzystać Piotr Pająk. No i przechodzi teraz po raz kolejny Alan do boku. O tutaj ciężko, żeby cokolwiek się wydarzyło. Ten clinch przy siatce jest niesamowicie męczący. Jeszcze próbuje podebrać nogę rywala Pająk. Ale widać, że jednak e, to nie jest gracz z pierwszej łapanki. Alan wie, jak się bronić przed tym klinczem, wie, jak nie pozwolić się tutaj obalić e, w tym klinczu przy siatce. Zmęczony Piotr Pająk, ale cały czas garda, e, garda w ruchu. O i teraz atakuje w tym momencie e, Alan, ależ te ciosy wędrują na szczękę Piotra Pająka. I czy będziemy mieli tutaj gilotynę? Tak, zapina Piotr Pająk gilotynę, tak jest i nie będzie to łatwe do wyjścia przez Alana. Klepie w tym momencie Alan. No i to jest koniec tego pojedynku. Bardzo ładna gilotyna w wykonaniu Piotra Pająka. No, nie był to łatwy pojedynek, ale skończył tą walkę przed czasem Piotr Pająk. No, gilotyna, najprostsza technika i chyba jedna z najlepszych technik, która naprawdę bardzo często się sprawdza, jednak mimo wszystko ta presja na krtań powoduje to, że jednak psycha siada, no i niestety nie poradził sobie z tą presją w tym momencie Alan. Pająk wygrywa ten pojedynek, ale przytulają się jeszcze tutaj panowie na spokojnie. Na pewno była to bardzo, e, bardzo sportowa walka. Świetnie tutaj, e, świetnie tutaj e, atakował i w stójce radził sobie Alan. Oj, tutaj ten prawy musiał zaboleć. No i e, tak jest, tu więcej zdecydowanie ciosów w stójce lądowało na, e, na szczęce e, i na głowie Pająka, e, oczywiście w wykonaniu Alana. No ale niestety ta gilotyna e, na pewno musiała być niezbyt przyjemna, tym bardziej, że była ona zapięta bardzo dobrze.
No i oczywiście odklepał e, tutaj wielka żyła na czole, w tym momencie pająka wyszła. Ja mam jedną e, w innym miejscu, natomiast nie chciałbym wam jej pokazywać. No i proszę Państwa, e, w tym momencie Piotr, sędzia główny oczywiście tego pojedynku, e, Piotr Jarosz będzie unosił rękę Piotra Pająka do góry, ponieważ to właśnie on został zwycięzcą tego pojedynku. Przez poddanie wygrywa w tym momencie Piotr Pająk. No i fantastyczny pojedynek, udało się Piotrkowi teraz wygrać. Odbiera puchar oczywiście od kolejnej pięknej ring girl Fame M M A. A ja w tym momencie zabieram się za schrupanie kolejnego kęsa z mojego cateringu.
But I say G is get back to your home, and H is help the people that done helped you along. Oh yeah, fuck it, we gon' back to F cause that's for
Mięsny jesz, ty go zjesz, mordeczko. Także tak jest, ale powiem wam szczerze,
you gon' feed 'em, cause it's bad enough when niggas get the check and get to leaving. J is for them
jest jeden składnik, którego brakuje mi tutaj całej tej kompozycji warzyw, kaszy, kuskus i tak dalej.
Quit thinking and are you still
Wiecie jaki? Już wam pokazuję.
infinity U is that it's all about you, and that's why your nigga fucked around and left out I V W.